Choć do oficjalnej premiery BMW R1300 GS zostało jeszcze kilka dni, bo przypominam, że ma mieć ona miejsce 28 września 2023 roku podczas otwarcia w Berlinie nowego obiektu BMW Motorrad Welt sąsiadującego z fabryką motocykli Spandau, to w chwili obecnej do internetu wyciekło już kilka zdjęć nowego dużego GS-a w pełnej okazałości. Jedną z najbardziej rzucających się w oczy zmian w nowym dużym adventureze spod znaku biało-niebieskiej szachownicy jest niewątpliwie przód motocykla, a dokładnie rzecz ujmując reflektor. BMW na przestrzeni lat przyzwyczaiło nas do asymetrycznego kształtu przednich lamp w swoich motocyklach, a już w szczególności w segmencie Adventure. W miejscu, z którego do tej pory wszystkie generacje GS-ów emitowały światło, w nowym modelu znajduje się radar. Takie umiejscowienie radaru, co oczywiste, wygenerowało potrzebę przeniesienia reflektora w inne miejsce. Od dawna pojawiające się spyshoty nowego dużego GS-a nie pozostawiały złudzeń, gdzie BMW postanowiło wkomponować źródło światła. Jednak do tej pory jego ostateczny kształt był nam nieznany, ponieważ na wszystkich zdjęciach oraz filmach przestrzeń pod radarem była skrzętnie zasłaniana. Z pewnością wielu z Was, tak jak ja, nie spodziewało się tego, co przyszło nam ujrzeć. Reflektor w nowym dużym GS-ie utracił swoją asymetryczną formę, ustępując miejsca symetrycznej w 100% LEDowej konstrukcji, która notabene swoim kształtem przywodzi na myśl literę X. Osobiście odczuwam swego rodzaju dysonans poznawczy, bo uważam, że o ile z profilu nowy GS naprawdę może się podobać, tak przynajmniej w moim odczuciu kształt nowego reflektora to jakiś ponury żart. Chciałbym wierzyć, że tak jak to przeważnie w życiu bywa, zdjęcia nie zawsze oddają rzeczywistość i że na żywo nowy GS będzie prezentował się zdecydowanie lepiej. Sekcja komentarzy jak zwykle jest do Waszej dyspozycji, więc dajcie znać, czy nowa propozycja od BMW trafia w Wasze gusta, czy może wręcz przeciwnie. Dzięki za uwagę, czołem.